Cześć. Zaliczam spacerek z synkiem. Synek, pokaż się. Synek je trawę. Ale idę właśnie do paczkomatu, bo fajna płytka przyszła. I niedługo widzimy się podczas jej omawiania. Co tam jest? Cześć, a dziś mały unboxing tego, co przyszło. Zaczynamy. Czy tu nie ma? Nie. O, nie trzeba otwierać dalej, bo pudełeczko, zobaczcie, jest tylko takie. O. O. Pudełko na bok. Folia pięknie zapakowana. Płyta zapakowana w folię bąbelkową, żeby się nie zniszczyła. Tu jest paragon. Dobra. A w środku mamy Brygadę Kryzys, wydanie specjalne na 40-lecie ukazania się tego albumu. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Ponieważ jest to wydanie specjalne, liczę, że coś tam będzie ekstra. Zobaczymy. Ciach. Dobra. Wkładam nożyk i wyciągam, co mamy w środku. Płytka na takim, zobaczcie, przezroczystym. Płytka taka przezroczysta, czerwony labelek, przezroczysty dysk. Zobaczymy, jak to gra i zaraz do Was wracam.
Halo Centrala, czyli ten odcinek jest o Brygadzie Kryzys. Bez odbioru. Słuchajcie, płytę sobie przesłuchałem. Co o tej płycie można powiedzieć? O Brygadzie Kryzys, o czarnej płycie, jak jest nazywana. No, klasyk, po prostu klasyk punk rockowego grania, nowofalowego. Płyta oczywiście pierwszy raz się ukazała w 1982 roku, dlatego ten unboxing, który Wam teraz prezentuję, to jest wydanie na 40-lecie tej płyty, po prostu ukazania się tej płyty. Płyta według legend ukazała się w nakładzie od 150 tysięcy do 200 tysięcy. Mówię o tym pierwszym wydaniu, które mam przed sobą, z czego podobno większa część nakładu została zniszczona przez Służbę Bezpieczeństwa, bo płyta była tekstowo i muzycznie wywrotowa jak na tamte czasy. Czy to jest prawda, czy nie? Są różne opinie na ten temat. Generalnie uważam, że jest to jeden z najlepszych chyba albumów lat 80., który ukazał się na polskim rynku. No, duet Tomek Lipiński i Robert Brylewski. Po prostu dwóch geniuszy się spotkało i zrobiło absolutnie wybitny album, który jest kanonem muzyki rockowej, punk rockowej czy nowofalowej w naszym kraju. Z takich ciekawostek to ten album Brygady Kryzys ukazać się miał także w Jugosławii przez wytwórnię Jugoton. Zespół tam był na trasie koncertowej w latach 80. po wydaniu tej płyty w 82 czy trzecim. Nic z tego nie wyszło. Tak samo trasę im odwołano w Holandii. To były czasy stanu wojennego, jak pewnie się domyślacie. A wyszedł taki bootleg nielegalny właśnie Brygady Kryzys płyty w Anglii, bo ktoś skradł z koncertu po prostu zapis i wydał to. On jest bardzo poszukiwany przez kolekcjonerów. Na okładce jest taki przewracający się, jak zobaczycie, Pałac Kultury. Chyba to by było na tyle o tej płycie, bo o tej płycie już powiedziano chyba wszystko, napisano wszystko, więc nie ma co się dublować z tymi informacjami. Ja chciałem tylko przejść do omówienia tego wydawnictwa, które wyszło na 40-lecie. Posiadam wydanie pierwsze Brygady Kryzys z 82 roku oraz także reedycję z 2017 roku, wydaną przez MTJ wytwórnię, która ma różne opinie. I co? Wyszło jeszcze jedno takie wydanie chyba w 2017 czy 2018, jakieś limitowane, ale ja już go nie posiadam, nie zdecydowałem się go kupić. Kupiłem właśnie za to na 40-lecie. I może od początku.
Ta płytka wyszła na takim czerwonym labelku, to pierwsze wydanie, tonpresowym. Tutaj macie zaznaczoną właśnie, jak zobaczycie dobrze, strona Z i strona A. To się fajnie jest zrobione, że to się powtarza na tych wydaniach współczesnych, czyli ten label po prostu, ten label jest zachowany oryginalnie, też jest czerwony, jak Wam zaraz pokażę na kolejnych reedycjach, tylko zmienił się po prostu z Tonpressu nazwa na MTJ i to by było na tyle. Ten album no, jest brudny, to pierwsze wydanie jest brudne, brzmieniowo, czuć taki pazur, a ja powiem szczerze, na tej reedycji tego nie poczułem. Tak samo nie poczułem tego na tej reedycji z okazji 40-lecia wydania tej płyty. Dźwiękowo one są po prostu dla mnie takie same. Różnią się tylko kolorem płyty, który Wam za chwilę pokażę jeszcze raz. Z ciekawostek, za tą płytę widzę, zapłaciłem na giełdzie jakieś 40 zł. Ta reedycja limitowana, kolekcjonerska kosztowała mnie 90 zł, 90 groszy, 90 zł 99 groszy plus wysyłka. Całkowity koszt to było 101 zł 99 groszy z wysyłką do paczkomatu. Żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam to wydanie z 2017 roku. Zobaczcie, właśnie tutaj, tak jak widzicie, nie ma już napisu Tonpress, tylko jest MTJ, A i z drugiej strony Z, które dziś się źle kojarzy. I tak jak wspominałem, to wydanie MTJ-owe z 2017 roku, które nawet ostatnio było wrzucone do Biedronki, brzmi poprawnie, ok, ale jest po prostu i kosztowało chyba 49 zł albo 39 zł, nie pamiętam, jakie to były ceny wówczas. Brzmi tak samo praktycznie dla mnie jak to wydanie, przepraszam, jubileuszowe. Pokażę jeszcze raz na białym przezroczystym winylku. Też właśnie A i Z. Te płyty będą do umycia, bo ta płyta będzie do umycia, bo ona widzę, że jest taka średnia, pomimo że jest nowa.
Ach, z ciekawostek takich ze strony wydawcy, czyli z firmy MTJ, to, że jak się podobno poświetli sztucznym światłem 2 godziny tą płytę, to ona będzie w nocy świecić. Ja nagrywam w dzień, więc nie miałem możliwości tego sprawdzenia, więc możecie mi uwierzyć na słowo, tak jak ja uwierzę na słowo wydawcy tego albumu. Co tutaj jeszcze bym mógł zwrócić, na co mógłbym zwrócić tutaj uwagę przy tym wydawnictwie? Słuchajcie, generalnie, jeśli ktoś jest fanem Brygady Kryzys, polecam to wydawnictwo. To, co je tylko wyróżnia, to jest ten kolor, to, że ona, kolor płyty, to, że świeci, no i ta naklejka. Minus. Generalnie dla mnie największym minusem tego wydawnictwa to jest ten dźwięk, który brzmi tak samo jak ta edycja. Pierwsze tłoczenie jednak jest najlepsze. I dodatkowo, słuchajcie, no ja uważam, że jak się płaci 90 zł za płytę, która jest jubileuszowa, to chociaż powinny być dodane, nie wiem, kilka zdjęć, jakaś wkładka, która by podsumowała po prostu ten okres twórczości czy wydania tej płyty. Tym bardziej, że już jest dostęp do materiałów archiwalnych, które można by było wykorzystać, a ta płyta jest po prostu taką golizną, jak ta najtańsze wydanie z Biedronki, jak ten MTJ tam wrzuca. I szczerze, nie warta 90 zł. Bo wolałbym po prostu sobie kupić zdecydowanie za połowę ceny na giełdzie epokówkę, która brzmi fenomenalnie i niczym się nie różni oprócz tego koloru. Więc jeśli ktoś z Was chce mieć, kupujcie, ale jeśli macie wybór, olejcie to wydanie, bo nie jest warte 90 zł. Kupcie epokówkę. Epokówka to jest to. Dzięki i do zobaczenia przy kolejnym odcinku. Może zadzwonię po taksówkę. Cześć.